Niektórzy z Państwa znają mnie, a właściwie konkretnie pod kątem naszej historii. Jestem mamą trójki dzieci. Pierwsze moje dziecko, Zuzia, którą widzicie tutaj na plakacie, zmarła w wyniku powikłania poszczepiennego. Miała 6 tygodni, jak dostała drugą dawkę WZWB. Dawkę, która później została wycofana, seria 12001. 24 kwietnia miałam rano zapaść pierwszą. Udało się co prawda uratować, ale to już był koniec. Wieczorem o 9 zmarła. To nie my przyczyniliśmy się do jej śmierci, mimo tego, że pośrednio przyczyniliśmy się, ponieważ zabraliśmy ją na szczepienie. Oczywiście intencje mieliśmy jak najlepsze, natomiast brak wiedzy medycznej i to nas niestety zgubiło.
Kamila urodziła się w 2006 roku. Jako zdrowe dziecko, 10 punktów, siłami natury, piękna, śliczna dziewczynka. Do drugiego roku życia wszystko poprawnie.
My byliśmy szczepieni, dziecko trzeba szczepić, teraz jest tyle wspaniałych, nowoczesnych szczepionek. Kupimy te najlepsze, żeby dziecko na pewno dostało to, co najlepsze, najdroższe, żeby w żadnym stopniu jej nie zaszkodzić.
Tak naprawdę rodzic w Polsce nie musi tylko to dziecko przyprowadzić do punktu szczepień i ani nie płaci za te szczepionki. System jest wygodny, sprawny i działający od lat, sprawdzony. W kalendarzu szczepień, w tym dokumencie są zawarte różne wskazówki dla lekarzy, jak stosować poszczególne szczepionki w określonych sytuacjach.
Kamila w wieku rok i 7 miesięcy była zaszczepiona Infanrixem IP HIP-em. Po tym szczepieniu przez wiele miesięcy, w sumie 4 miesiące, walczyła z wysokimi gorączkami.
Lege artis to dziecko powinno być obejrzane przez lekarza i jeżeli to było, trzymając się tej gorączki, 38 i wyżej, to wtedy jak najbardziej powinno być to zgłoszone jako NOP.
Szczepienie, które dostała Kamila niespełna w drugim roku życia, na tężec, krztusiec, błonnicę, osłabiło taki organizm, że po 4 miesiącach od szczepienia organizm był tak osłabiony, że nie miała żadnej odporności. Chodząc do żłobka dostała ospę. Po prostu dzieci się zaraziły. Więc po ospie, kiedy nastąpił pierwszy napad padaczkowy i wylądowaliśmy w szpitalu, to wszyscy za głowę się łapali w ogóle, że dziecko jest zerową odpornością, bardzo słabe. I to był początek października, kiedy tak naprawdę z tym szczepieniem się zaczęły problemy, kiedy ja zgłosiłam, że to jest po szczepieniu, bo tak naprawdę od samego początku mówiłam, że to jest winą szczepienia, dlatego że jej zachowania były i wskazywały na to, że nie jest to normalne, co się z nią działo.
Jako student medycyny ja nie słyszałam o powikłaniach po szczepieniu. Nigdy. Jako student medycyny uczyliśmy się kalendarza szczepień, tego, że szczepienia są przydatne, na co się szczepi, ale jako fakty, tak? Jako takie, ja to tak może trochę uszczypliwie nazwę, prawdy objawione. Tak jest i już.
To uśmiechnij się dla taty ładnie. Z dnia na dzień naprawdę znaczny spadek apetytu. Przestawała nam jeść, zaczęła bardzo ulewać. To nie było takie zwykłe ulewanie, tylko to były te ulewania takie aż chlustające, że aż fontanny po prostu pokarmu się z niej ulewały. Najpierw obejrzał nas pediatra na oddziale, później, ponieważ to, co mówiliśmy, wziął to na poważnie, więc powiedział, że w takim razie zrobimy RTG pod kątem bezobjawowego zapalenia płuc, bo może coś się faktycznie dzieje, tylko tego nie widać. I w momencie, kiedy zrobili to RTG, to już wtedy się zrobiło poważnie, bo na zdjęciu wyszło, że Zuzia ma bardzo, bardzo powiększone serce. Tak.
Wycofano serię Euvax B 12001 oraz Pentaxim, nie przypomnę sobie teraz numeru serii. Główny Inspektorat Farmaceutyczny wycofał je z obrotu pod treścią komunikatu, że szczepionki mogą stwarzać zagrożenie bezpośrednie dla zdrowia lub życia osób, którym je podano. W domu wyciągnęłam z szafki książeczkę zdrowia, otworzyłam ją i pękło mi wtedy serce, bo była ta seria, ta szczepionka. To jest po prostu morderstwo w białych rękawiczkach i ktoś musi za to odpowiedzieć. W Polsce, jedynym kraju w Europie, nie występują odczyny poszczepienne. To jest po prostu jakaś oaza. Nisza, gdzie nie występują powikłania wszelkiej maści po lekach. Albo nie występują, albo się ich nie rejestruje.
Niewiele się mówi o tych powikłaniach takich bardziej dramatycznych, takich jak powikłania neurologiczne. No ale nawet gdyby się mówiło, to medycyna nie za bardzo ma na to specjalne metody. No jak dziecko po szczepieniu dostanie epilepsji, no to się po prostu leczy tą epilepsję. Jeżeli ktoś ma po szczepieniu astmę, no to się po prostu leczy astmę. Jeżeli ktoś ma po szczepieniu zapalenie płuc, to nie ma specyficznego leczenia na zapalenie płuc po szczepieniu, tylko leczy się zapalenie płuc.
Oprócz tego, że mam wyniki, oprócz tego, że głośno o tym mówiłam, walczyłam. I mój NOP nie został zgłoszony. Dlaczego nie został zgłoszony mój NOP? Bardzo dużo osób mi się pyta. Bardzo dużo osób do mnie przyjeżdżało samemu. Nie. Tak naprawdę to cały czas tak jest. Na chwilę ją posadzisz, za chwilę ją musisz położyć. Dopiero jak śpi, to tak jest stabilnie. Uśmiechnij się trochę. Troszeczkę. Niunia.
Nie ma takiego leku, który nie miałby ze sobą, nie mógłby za sobą nieść pewnego ryzyka zdarzeń niepożądanych. Ale to są tak rzadkie przypadki w przypadku szczepień, że oczywiście trzeba o tym myśleć, no bo medycyna musi o tym myśleć, o wszystkich możliwych złych konsekwencjach swojego działania, ale że no jakby decyzja jest zupełnie oczywista.
Też no, trzeba pamiętać, że dzieci rodziców antyszczepionkowców no, Są niezaszczepione, czyli z mojego punktu widzenia no, nie korzystają z pewnego dobrodziejstwa, które daje ludzkość.
To jest dziecko, które drga, które jest wyłączone, ma momenty, prześwity czegoś, co się dookoła niej dzieje. Jeżeli idę z dzieckiem na szczepienie, a mówi się o tym, że szczepienie jest zabiegiem medycznym, dlaczego nikt mi się nie zapytał o to, czy zezwalam na to szczepienie? Dlaczego nikt mi nie powiedział, że mogą być takie konsekwencje szczepienia? Nie zaszczepiłabym nigdy. Nigdy w życiu.
Tam jest 0,23, a jest 26.
Bardzo często dzwoniąc po karetkę, te karetki nie chciały już po nią przyjeżdżać. Kamila ma w dokumentach, wychodząc do domu, napisany stan paliatywny. Bez ratowania życia. Nie jest to wynikiem tego, że ja się na to zgodziłam. Tak po prostu jest. Czyli stan paliatywny dla normalnego człowieka oznacza to, że ten człowiek już odchodzi, umiera.
Nie możemy dziecka zabrać do parku, do zoo. Możemy co najwyżej jej kupić znicz.